Jesteś szalona. Jesteś szalona.
Excalibur to dziś najczęściej wybierana broń przez knajtów, co to przedtem walili z aksa. Musisz go mieć, aby pochwalić się sąsiadom z domku obok. Bardzo rzadko wypada z Orsza Balik. Mój pikny armor to dziś rzadkość na serwerze. Noszą je tylko lamosy lub wożące się po serwie noobki, co to zabiły rata. Zwiększa percent lota o sześćdziesiąt sześć procent, aby go zdobyć musisz iść na questa, następnie sikać się w spodnie i paść na ratach. Bardzo trudny quest do wykonania. Krzesło jest super fajny melo melo hej do przodu itemem typu mielem, to znaczy mle. Najbardziej jest potrzebne, gdy idziesz na bossa o nazwie Matka. Dostaje ono wtedy atak o pięćdziesiąt, ale defensywa spada do zera. Krzesło jest bardzo popularne, nawet w T V N o nim mówiono. Był reportaż, jak to jakiś nastolatek poszedł na matkę, pokonał ją, ale potem były dwa lata w domu poprawczym. Jak widać, ty również musisz je mieć. Kartonowy Guild House to najlepszy wybór przenośnego domku dla wysokich low leveli, którzy to nie mają kasy na ochy. Aby go kupić, trzeba napisać i boy parcel jest, a następnie trzeba do niego wejść. Ma same plusy. Nie przemaka, powodzioodporny, wbudowane D V D i V H S, mała lodóweczka na napoje. Niestety, gdy wpadnie do ciebie sanepid, to masz przesrana do końca życia. Wojownik. Można by przy nim wymieniać same zalety, a więc nie wymienię kilka. Zawsze, ale to zawsze obroni ci domek przed atakami napkow, co do zaśmiedzają dwój domek śmieciami. Ma atak o ponad czternaście, więc śmiało możesz iść z nim na Rathel solo. Kiedy goni cię P K, to gdy zobaczy wojownika, to masz stuprocentową gwarancję, że zabije P K swoim uśmiechem. Czasami to sam będziesz musiał go powstrzymać. Złe jajko pokos jest to przedmiot tak rzadki, że posiada go tylko Mateusz Dragon Wielki. Prawdopodobnie to on sam je wysiedział. Z jajka za około piętnaście lat, kiedy w Tibii będziesz mógł latać samolotami czy czołgami czy wojownikami, to z jajka zła wykloje się szatan. Jeśli je zbijesz, wrócisz na dobrą stronę mocy i zabiją cię pekerzy.
Jesteś szalona. Jesteś szalona. Miłość odchodzi, słyszę znów z twoich ust. Zawsze prawda miała jakiś sens.